Na początku, proszę Państwa, posłuchamy sobie Young Leosię. Jest to Złoty Piasek. Po- powiem bez ogródek. Young Leosia to dla mnie jest totalne beztalencie muzyczne, niestety, bądź stety, to zależy kto tam, jaki ma gust. Oj, mi się bekło, przepraszam. I teraz tak, nie, nie lubię Young Leosi, dam jej łapkę w górę i komentarz dla statystyk. Znaczy nie lubię jej nie personalnie, tylko jej twórczość nie lubię, jak dla mnie nie umie śpiewać i piszczy. Ale zobaczmy, może to będzie coś fajnego. Wyskoczyło mi, pomyślałem sobie, trzeba sobie zasięgi budować, nie? <clears throat> A jeszcze tak dla drugiej sprawy e, jedziemy. Zaraz zobaczymy, czy będzie głośno, czy cicho. Ładnie wygląda.
Oddałam tobie serce, no.
Dobra. Dźwięk jest ok, przepraszam, nie skupiłem się jeszcze raz. Teledysk bardzo dobrej jakości już widać.
Oddałam tobie serce, nogi, ręce. Ja lubię cię bez bluzki, ty lubisz mnie w tej kietce. Nocą tańczymy w deszczu, całujesz mnie na wietrze. Twoje dłonie są piękne i miękkie jak powietrze. Oddaj mi swoje serce, nogi, ręce. Chcę mieć cię ciągle obok, widzieć się jeszcze częściej. Już zawsze bądźmy sobą, z tobą życie jest lepsze. Bez ciebie tracę grunt. Ja też chcę zabrać cię na plażę, tam gdzie jest złoty piasek. Budować piękny zamek i nie martwić się więcej. W końcu zostać
O Boże. Rzadko kiedy słyszę, żeby ktoś tak e, drewnianie cokolwiek śpiewał, mówił, rapował. Totalne drewno. Totalne drewno. Fatalne wykonanie. Ja, ja, ja się kurw... Nie, ja, ja poważnie się teraz... Ja, jaki, ja, ja się poważnie pytam, proszę państwa, bo mnie to drażni. Dlaczego ta pani ma czterysta sześćdziesiąt siedem tysięcy wyświetleń, kiedy mamy takich wspaniałych artystów, jak mieliśmy tu y, z produkcji Słonia, tak? Czyli tam mieliśmy tych raperów, którzy tam śpiewali, piosenka Kto Co. Wybitni, wybitni raperzy, wybitni, uważam ich za wybitnych, emocje, teksty, nawikać, wszystko pięknie. Mamy taką Nitę, mamy kuźwa i innych artystów, którzy zasługują znacznie bardziej na te wyświetlenia. Co to ma być? Przecież ona śpiewa tak drewnianie, że to jest po prostu aż... To nawet śpiewem, to jest po prostu mówi. Pięknie, ładnie, cudnie, ja... Ma autotuna pierdolniętego, więc trochę ładniej to brzmi. Przecież to jest jakaś kurwa tragedia. Mamy Sassy dokładnie. Przecież no, no dajcie spokój ludzie, co to ma być? Teledysk śliczny. Ona jest bardzo ładna, ona bo jest bardzo ładną dziewczyną, uważam. Ale no do jasnych cięci. Miło się patrzy, ale no kurwa, słucha się fatalnie.
piasek, budować piękny zamek i nie martwić się więcej. W końcu zostawić pracę, cieszyć się tobą skarbie. Na wiesz, jestem twoja, nie na raz, tylko na zawsze. Ludzie ciągle w nas wątpią, myślą, że to na chwilę. To jest trwalsze niż posąg, ty to mój złoty bilet. Odkryłam.
Ty, to, ty jesteś mym złotym biletem. Ja jestem tutaj dla ciebie. Ty jesteś dla mnie, o, o. Dla mnie jesteś. Ja kocham, kocham ciebie naprawdę. Ja kocham ciebie i nikogo więcej. Przecież to kurwa brzmi, jakby ktoś, kto zaczyna dopiero śpiewanie, nagrał pierwszy raz w życiu cokolwiek do mikrofonu. No ludzie, i ona ma pół miliona prawie. Idź w pizdu z takim czymś.
Ludzie ciągle w nas wątpią, myślą, że to na chwilę. To jest trwalsze niż posąg,
Je, jedyne, co mi się podoba, to ona, bo wygląda ładnie i miło mi się na nią patrzy. I teledysk jest dobrej jakości. No.
to mój złoty bilet. Odkryłam świat na nowo, jaram się naszą drogą. Miłość piękna jak ta. Już zawsze wstaję prawą nogą, przed tobą życie to prolog. Kochamy się dniem i nocą, z tobą łzy są tylko wodą. Bez ciebie biedny byłby mój świat. Szukam na miejsca gdzieś pośród gwiazd.
Boże.
I baby, może za parę lat zrobimy wszystko. Ja też chcę zabrać cię na plażę, tam gdzie jest złoty piasek. Zbudować piękny zamek i nie martwić się więcej. W końcu zostawić pracę, cieszyć się tobą skarbie. Dobrze wiesz, jestem twoja, nie na raz, tylko na zawsze. Ja też chcę zabrać cię na plażę, tam gdzie jest złoty piasek. Zbudować piękny zamek i nie martwić się więcej. W końcu zostawić pracę, cieszyć się tobą skarbie. Dobrze wiesz, jestem twoja, nie na raz, tylko na zawsze. Wiem, że masz na nas już jakiś plan, ja też. Wiem, że poświęcasz mi cały czas, ja też.
Boże. O Boże.
Kochasz się budzić
O, <laughs> o kurwa. Wiem, że masz jakiś plan. Ja też. Wiem, że masz jakiś plan. Ja też. <laughs> O kurwa, to jest dobre. Es, y, tutaj są dwie osoby tylko. No wiesz, no tak. Są tylko dwie. Ja lubię jej niektóre nuty, ale ta to typowa, polecimy na Karaiby i popływajmy, popływajmy, no. A może te zasięgi to dzięki jej urodzie, faceci wyłączają dźwięki i oglądają teledysk. Jej zasięgi są po to, dlatego, że zrobione, gdzie wybił ją... Kto ją wybił? No ten raperek ją wybił, Żabson ją wybił. I, i niektórzy zostali ludzie, a bez Żabsona nigdy w życiu by nie wypłynęła dziewczyna, jak dla mnie.
gdzieś obok mnie, ja też. Kochasz zasypiać gdzieś obok mnie.
Ale dum.
Ja też chcę zabrać cię na plażę, tam gdzie jest złoty piasek.
Tragedia.
Zbudować piękny zamek i nie martwić się więcej. W końcu zostawić pracę, cieszyć się
Ona nie umie śpiewać. Nie ma nawet wyczucia, jak dla mnie, do śpiewania. No to jest tragedia, że ona ma takie zasięgi, to jest jakiś absurd.
tobą skarbie. Dobrze wiesz, jestem twoja, nie na raz, tylko na zawsze.
Tyle wybitnych artystów.
Ja też chcę zabrać cię na plażę, tam gdzie jest złoty piasek. Zbudować piękny zamek i nie martwić się więcej. W końcu zostawić pracę, cieszyć się tobą skarbie.
Dobrze wiesz, jestem twoja, nie na raz, tylko na zawsze.
Na zawsze u influencerów trwa mniej więcej parę miesięcy, później już się nienawidzą. To, co mogę wam powiedzieć o tej piosence, bardzo miło się na nią patrzę, ładnie wygląda, bardzo dobry teledysk, w sensie taki, że no jakby była lepsza muza, to by naprawdę bardzo przyjemnie się na to patrzyło, ale muzyka jest bardzo drewniana. Mało kiedy słyszę, żeby ktoś tak fatalnie śpiewał, rapował, mówił nawet. Tragedia. Tragedia. Ratuje ją tylko i wyłącznie, że ktoś jej bity stworzył, ewentualnie ona stworzyła, bo z tego co wiem, ona umie, więc jedyne może co robić dobrze, to bity stworzyła, bo bicik jest spoko, ale to co ona robi, to jest jakaś abstrakcja totalna, nie? To tragedia. Fatalne. Absolutnie.